Floryda, czyli The Sunshine State, odpowiada za produkcję 70% pomarańczy w całych Stanach Zjednoczonych, a na dodatek jest największą pralnią brudnych pieniędzy w całym USA, szczególnie jeżeli chodzi o Miami. Do tego mogą się oni pochwalić największym portem pasażerskim na świecie, tutaj znowu Miami, i jednocześnie największym punktem przerzutowym narkotyków z Ameryki Południowej, znowu Miami na Florydzie. Czym jeszcze może się pochwalić i czym się charakteryzuje ten zurbanizowany, ale jednak egzotyczny raj na świecie, który większość z nas kojarzy właśnie przez pryzmat palm i szerokich plaż? Zacznijmy od tego, kogo możecie spotkać na Florydzie. Mam wrażenie, że wyobrażenie na temat tego stanu kształtowane przez filmy, ale chyba przede wszystkim przez klipy muzyczne jest takie, że w zasadzie w większości ludzi to piękne kobiety i przystojni mężczyźni w kostiumach kąpielowych, którzy cały czas w zasadzie się bawią i nic więcej nie robią. Tymczasem poza dużymi miastami, takimi jak Miami, Tampa czy Jacksonville, Floryda w zasadzie prawie cała pokryta jest polami uprawnymi, więc do tych wszystkich pięknych ludzi dorzućcie m.in. rolników. Weźcie też pod uwagę to, że 25% populacji to Latynosi, głównie imigranci i tutaj najwięksi przedstawiciele to ludzie z Kuby. Ale no jakby nadal nie wypada to źle, prawda? Jeżeli chodzi o jakieś takie ładne wyobrażenie na temat tego, kogo możecie spotkać na Florydzie, ale przede wszystkim do całej tej populacji dorzućcie masę starych ludzi. Chyba nie jest to jakiś taki mało znany fakt, że Floryda wyobrażana jest jako taki raj dla emerytów, więc jeżeli macie jakiś tam zasobniejszy portfel, no to udajecie się na emeryturę na Florydę. W związku z tym Floryda jest stanem, który ma najstarszą populację w całym USA. I wszyscy ci starzy ludzie mogą sobie na przykład grać w golfa, bo pól golfowych jest tam 1300 ponad. Tutaj też zostawiam Wam na dłuższą chwilę taką ironiczną mapę Florydy właśnie z uwzględnieniem też populacji, ale też charakterystycznych miejsc, takich jak droga międzystanowa numer 4, która ponoć jest jedną z gorszych dróg w Stanach. No dobra, z ludźmi może być różnie, w końcu nie wszyscy lubią emerytów, a z imigrantami też nie wszyscy się dogadują ze względu na różnice kulturowe, które się zacierają dopiero gdzieś tam po wielu, wielu latach. No to może chociaż pogoda na Florydzie jest piękna i taka pocztówkowa. Teoretycznie tak, skoro ona leży w klimacie tropikalnym czy subtropikalnym, wilgotnym, no ale tak naprawdę Floryda jest najbardziej deszczowym stanem w USA, więc jeżeli nie lubicie deszczu, to możecie być pewni, że na Florydzie bardzo często go po prostu zaznacie. Jeżeli deszcz nie jest Wam do końca straszny i w ogóle Wam nie przeszkadza, to dorzućcie do tego największe burze z piorunami w całych USA, szczególnie w rejonie Clearwater, w którym jest najwięcej przypadków tego, że te pioruny po prostu uderzają w ludzi. Najwięcej też jest tam śmiertelnych przypadków trafień kogoś piorunem. Na dodatek, jeżeli chodzi o jakieś takie warunki geograficzno-klimatyczne, to Floryda jest totalnie płaska, jest położona praktycznie całkowicie na poziomie morza. W związku z czym, jeżeli poziom oceanów dalej będzie rósł albo będzie rósł jeszcze szybciej, to Floryda jest pierwszym kandydatem czy kandydatką do tego, żeby jej tereny w dużej mierze zostały zalane, szczególnie te miasta przybrzeżne. Aha, no i Floryda leży w dwóch strefach czasowych, żeby nie było zbyt łatwo. No ale przynajmniej mają 12 parków narodowych, w przeciwieństwie na przykład do Pensylwanii, która to nie ma żadnego parku narodowego. Oczywiście warto też dodać w ramach ciekawostki, że Miami Beach, czyli ten najbardziej luksusowy kurort, czy jeden z bardziej luksusowych kurortów, jakie są kojarzone, był kiedyś po prostu mokradłem pokrytym namorzynami. Jeżeli jeszcze nie połączyliście faktu dużej ilości rolników i południowego położenia na mapie Stanów Zjednoczonych, to przypomnę, że podczas wojny secesyjnej Floryda oczywiście poparła Konfederację. A co za tym idzie, po skończeniu wojny secesyjnej i kiepskiej sytuacji gospodarczej i złym traktowaniu południowców i ogólnie południowego rejonu w trakcie tak zwanego okresu rekonstrukcji, to wszystko jeżeli pomieszacie z tą południową dumą, to jeżeli pojedziecie na Florydę, to nie powinien was dziwić widok dużej ilości tego typu flag. Będzie ich tam naprawdę sporo i sporą część mieszkańców możecie określić mianem typowych rednecków, jeżeli chodzi o jakąś taką mentalność czy też pochodzenie socjoekonomiczne. I oczywiście nie chodzi tutaj, żeby nikogo obrażać, tylko chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę z pewnej prawidłowości. Na Florydzie obowiązywały m.in. tak zwane prawa Jima Crowa i to do późnych lat 60. Była to polityka segregacjonistyczna, która po prostu wprowadzała pewne zmiany w rzeczywistości zwykłych obywateli, którzy byli dzieleni siłą rzeczy na kategorie tych lepszych i gorszych. Jedni mieli więcej przywilejów, drudzy mniej, no ale to mniej więcej wiecie, o co chodzi. Dokładną rozpiskę tych wszystkich praw znajdziecie w źródle, które podaję na dole w opisie filmu. Politycznie, jeżeli chodzi o całą Florydę, to jest ona mimo wszystko określana jako tak zwany swing state, czyli czasami wygrywają tam republikanie, czasami demokraci. W 2016 roku Floryda zdecydowała, że wybierze jednak Trumpa. Wracając jednak do tej takiej stereotypowej, czy takiej bardzo dosłownej redneckości Florydy, to jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to kiedyś wspominałem tam o takim bardzo fajnym reportażu Red, White and Wasted. Opowiada on taką słodko-gorzką historię pewnej rodziny, w której bardzo popularny, szczególnie wśród głowy tej rodziny, jest tak zwany mudding. Zapytacie, czym jest mudding? Mudding otóż jest specyficzną formą offroadu, która polega na tym, żeby jak najgłębiej, jak najbardziej, jak najbrudniej jeździć po prostu po błocie. Błota ma być dużo, ma ono chlapać, samochody często są specjalnie modyfikowane pod to i tak dalej. I Na Florydzie znajduje się na przykład coś takiego, co nazywa się Redneck Yacht Club. No i tenże Redneck Yacht Club jest po prostu specjalnie wydzielonym terenem, na którym organizowane są festiwale, zloty, te wszystkie imprezy offroadowe, który jest w dużej mierze pokryty błotem. I tutaj macie parę migawek z różnych imprez, które są gdzieś tam organizowane. Podczas tych festiwali czy imprez dochodzi nawet do takich, jedni mówią najbardziej florydzkich, co też dużo mówi o redneckości stanu, a inni mówią najbardziej redneckich wesel. I tutaj macie parę fotek z takiego wesela. No i oczywiście do tego takiego stereotypu należy dodać wyścigi NASCAR, które na Florydzie są naprawdę, naprawdę popularne. Wystarczy choćby wymienić to, że jest tam ulokowany tor Daytona, czyli ten chyba najbardziej znany tor, na którym odbywają się właśnie wyścigi NASCAR. Nie sposób też nie wspomnieć o fantastycznym festiwalu czy imprezie, który odbywa się co roku w kwietniu, 18 kwietnia, jeżeli dobrze pamiętam. Nazywa się on Florabama Mullet Tossing i mullet nie powinien kojarzyć Wam się z fryzurą, chociaż myślę, że klimat tej imprezy jest taki, że w sumie mógłby. Impreza ta polega na tym, że ludzie gromadzą się na plaży w Pensacola, zaraz na linii granicy stanów Floryda i Alabama, i z Florydy do Alabamy próbują dorzucić zdechłą rybą. I tych zdechłych ryb podczas tej imprezy przez granicę stanu, czy blisko granicy stanów lata naprawdę sporo. Obecnie ta impreza ma głównie jakiś taki charakter charytatywny, a cała jej geneza wiąże się z dosyć taką ciekawą historią związaną z tym, że Floryda musiała oddać kawałek ziemi Alabamie na poczet budowy pewnej tam infrastruktury czy czegoś takiego. No ale Floryda ma imprezę w rzucie zdechłą rybą do swoich sąsiadów. Dodatkowo mniej zamożni mieszkańcy Florydy oraz mieszkańcy ościennych stanów takich jak Alabama czy Georgia sprawili, że Florida Panhandle, czyli ta Floryda Zachodnia czy Północno-Zachodnia, określana była i nadal jest mianem Redneck Riviera, bo była to taka docelowa destynacja wakacyjna właśnie dla mniej zamożnych mieszkańców tych wszystkich trzech wymienionych stanów. No to może chociaż jest tam tylu starych ludzi, to na Florydzie jest bezpiecznie. Ta to patera. W 2012 roku, nie powinienem się w sumie śmiać, w Miami miał miejsce atak kanibala. Nagi mężczyzna rzucił się na bezdomnego faceta i zaczął dosłownie odgryzać mu twarz. I nie chciał przestać, dopóki policja, która przyjechała na miejsce, mimo próśb i szarpaniny z tym gościem, po prostu go nie zastrzeliła. Szczęśliwy happy end tej historii jest chociaż taki, że bezdomny mężczyzna Ronald Poppo okazał się gdzieś tam zaginionym krewnym rodziny, która przez lata go szukała i nie mogła go znaleźć. I pod koniec, po tym jak chirurgicznie odrestaurowano twarz pana Ronalda, połączył się ze swoją dawno zaginioną rodziną, więc chociaż taki był pozytywny aspekt tej historii. Floryda klasyfikowana jest też jako trzeci najbardziej niebezpieczny stan w całej Ameryce.
Huragany, tornada, powodzie, przypadkowe postrzelenia, ataki ludzi, ataki aligatorów, chociaż bardzo często mają one miejsce w sytuacji, gdzie gdzieś jest tabliczka, proszę nie pływać, nie wchodzić, bo są aligatory, które mogą cię zaatakować, a ludzie i tak to robią i później jest wielkie zdziwienie, że aligator gryzie ich gdzieś tam w nogę, forfiter jakiś,
No, it's 4 feet, at least 4 feet szwagier.
czy tego typu inne zwierzątko. Do tego macie bardzo dużo pytonów, które ponoć kiedyś na Florydzie były trzymane jako zwierzęta domowe, bo była taka moda, ale w pewnym momencie ludzie stwierdzili, że te pytony strasznie duże rosną, ciężko jest się nimi zajmować, no i zaczęli je gdzieś tam kawałek od swojego domu wyrzucać w dzicz, no i te pytony siłą rzeczy się gdzieś tam przystosowały do warunków na Florydzie, bo były one dla nich bardzo dobre, no i zaczęły się rozmnażać i jest ich teraz więcej. Z dzikich zwierząt są jeszcze pantery, wymieniane jako gdzieś tam jakieś niebezpieczeństwo na Florydzie, choć z tego, co ja czytałem, nie odnotowano jak dotąd żadnego potwierdzonego ataku pantery na człowieka. Do tego w wodach Florydy są zwierzęta, które chyba pochodzą od płaszczek i są one jadowite i mogą was bardzo boleśnie, jeśli nie śmiertelnie, pogryźć. I takie ryby, które wyskakują bardzo często z dużą prędkością ponad poziom wody, no i są one dosyć duże, no i czasem się zdarza, że na tym kursie ich wyskoku stanie człowiek, który jest na przykład na łódce i takie zderzenia bardzo często kończą się śmiercią. Żeby nie było tylko tyle w kontekście tego, co mieszka w wodzie i może cię zaatakować na Florydzie, no to są tam na przykład takie ameby, które mogą zaatakować wasz mózg, dosłownie go konsumując, a w niektórych owocach morza, które są poławiane na Florydzie, są śmiertelnie niebezpieczne bakterie. Według dwóch raportów, do których udało mi się gdzieś tam dotrzeć, Floryda czy miasta Florydy, a w zasadzie 8 miast Florydy na 10 wymienionych w raporcie ogólnie amerykańskich miast, plasuje się jako najbardziej niebezpieczne dla pieszych do chodzenia. I z czym to jest związane? No na przykład z tym, że drugi raport wymienia Florydę gdzieś tam na szczycie 20 stanów, w których są najbardziej agresywni i niebezpieczni kierowcy. No to skoro na Florydzie jest tak nie do końca bezpiecznie, to może prawodawstwo stanu Floryda próbuje coś z tym zrobić. I w tym momencie przyjrzymy się najciekawszym przepisom prawnym, które teoretycznie nadal obowiązują na Florydzie. Pierwszym, który wymienię, jest coś, co jest związane ze spadochroniarstwem. Otóż niezamężne kobiety nie mogą skakać ze spadochronem na Florydzie w niedzielę. Jeżeli chodzi o inne prawa, to na przykład jest też coś związanego ze świniami. Otóż wydarzyło się na Florydzie coś takiego, że potrzeba było skonstruować prawo, które mówi, że nie możesz przyjść ze świnią Na plażę. Dodatkowo świnie, które są ciężarne, nie mogą być na Florydzie trzymane w klatkach. Jest też prawo, które mówi, że jeżeli chcesz swojego słonia zostawić w miejscu płatnego parkowania, no to musisz uiścić za niego opłatę taką samą jak za chociażby samochód. W kontekście środków transportu okazuje się, że w niektórych miastach albo na całej Florydzie, jeżeli chcesz publicznie jeździć na deskorolce w miejscach publicznych, to potrzebna Ci jest do tego specjalna licencja. Na ile jest to egzekwowane? Nie wiem, ale takie prawo gdzieś tam jest zapisane i podobno obowiązuje. Na Florydzie kobiety mogą również zostać ukarane grzywną za to, że zasnęły u fryzjera pod tymi takimi śmiesznymi suszarkami, które się tak jakby nakłada na głowę. Nielegalne są też w dużej mierze fajerwerki. Trzeba je na przykład ściągać z Alabamy, <laughs> gdzie prawa odnośnie fajerwerek są dużo bardziej liberalne. I w 1998 roku stan Floryda przegłosował tak zwany Beethoven Babies Bill, jeżeli dobrze pamiętam, ale sprawdzę tą nazwę. Tak, Beethoven Babies Bill, który opierał się na studiach nad tak zwanym efektem Mozarta. No i od 1998 roku w placówkach opieki nad dziećmi takiej dziennej, czyli powiedzmy sobie szczerze, chodzi głównie o przedszkola, jest obowiązek, żeby przez godzinę puszczać dzieciom muzykę klasyczną, gdyż może to, czy nawet powinno, pozytywnie wpłynąć na ich rozwój. Na sam koniec parę takich luźnych, ciekawych rzeczy, które możecie na Florydzie spotkać albo z Florydy pochodzą. I na przykład napój Gatorade czy Gatorade pochodzi właśnie z Florydy i powstał po prostu na potrzeby tamtejszej drużyny uniwersyteckiej futbolu amerykańskiego Florida Gators. No i też od nich wzięła się nazwa. W 1944 roku podobno został też pierwszy krem do opalania wynaleziony na Florydzie. Pewien lekarz stworzył go na potrzeby amerykańskich żołnierzy, którzy stacjonowali na Pacyfiku, żeby po prostu choć z jedną rzeczą mieli łatwiej, czyli żeby nie obłazili ze skóry w momencie, kiedy się gdzieś tam za mocno spalą. I na początku on był w ogóle takim czerwonym żelem. Dopiero później ten sam gościu wpadł na pomysł, żeby dodać do niego masła kokosowego. No i dzięki temu powstał taki pierwszy pełnoprawny krem z filtrem do opalania. Na Florydzie możecie też spotkać drive-in church, czyli kościół, do którego podjeżdżacie samochodem, nie wysiadacie z tego samochodu i na wielkiej polanie odprawiana jest msza. Ogólnie rzecz biorąc, na Florydzie jest dosyć dużo katolików ze względu na to, że kiedyś była ona hiszpańska i Hiszpanie związani też są z tym, że na Florydzie jest St. Augustine, czyli najstarsze miasto w USA. Mówi się, że zostało ono założone, najstarsze miasto nadal istniejące.
Mówi się, że zostało ono założone w 1565 roku i bez przerwy funkcjonuje jako miasto do dzisiaj. Na Florydzie jest też największe skupisko budynków w stylu Streamline Modern i Art Deco, więc jeżeli jesteście fanami takiej modernistycznej architektury i poszczególnych odłamów tego, no to na Florydzie będziecie mieli na pewno co robić i co oglądać. Co ciekawe, Floryda jest też jedynym stanem w USA, który ma swoją ambasadę w DC. Powstała ona po to, żeby głównie pełnić rolę takiego centrum edukacyjnego, ale też być miejscem spotkań Florydian, którzy odwiedzają albo mieszkają w stolicy i przenieśli się z Florydy, mieszkańców Florydy ogólnie rzecz biorąc. No i na sam koniec warto powiedzieć, że Floryda ma swoją wielką stopę, czy też Yeti, która nazywana jest Skunk Ape, ale o tym może kiedyś zrobimy osobny film. No oczywiście jest też sławetny Florida Man, którego nie wymieniłem, jeżeli chodzi o zagrożenia czy niebezpieczeństwa, które mogą czyhać na Was na Florydzie, ale o tym jest, czy będzie przygotowany totalnie osobny materiał, bo jest to naprawdę ciekawy case. Jak więc wypada Floryda w kontekście innych stanów według różnych portali, ale przede wszystkim według Thrillist? Otóż plasuje się absolutnie na ostatnim miejscu. Według tegoż portalu Floryda jest najgorszym stanem w USA. Jest do tego stopnia najgorszym, że Ohio, które zajmuje trzecie miejsce od końca, jest nazywane Florydą Północy. Negatywna ocena tego stanu według tego portalu, która może nie być za bardzo miarodajna czy oparta na jakichś takich sensownych danych czy analizie, może być po prostu taka na wpół humorystyczna i memowa, związana jest właśnie ze wspomnianym wcześniej Florida Manem, z najgorszym w całych Stanach Zjednoczonych ruchem drogowym, w związku z tym dużym niebezpieczeństwem dla pieszych i tego typu innymi wszystkimi rzeczami, o których wspomniałem. Więc jak teraz patrzycie na Florydę, która być może przed obejrzeniem tego filmu jawiła Wam się jako fantastyczne miejsce do spędzenia urlopu, a może nawet emerytury? Dajcie znać. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale.